Hej, hejka widzowie. Dzisiaj um, będziemy grać w obby. siedemset dwadzieścia pięć etapów. I teraz każdy jak jest, już jutro będzie jakby, wiecie, no, jutro jest spotkanie na Brookhaven. I, każdy, i teraz jakaś taka Ewa się pytała, y, podaj nick. To pierwsza, to jest mój nick. I możecie mnie dodawać, ja przyjmę zaproszenie. Ogólnie to nie, nie mówcie swoje niki, tylko po prostu dodawajcie mnie, bo to ja ogólnie przyjmę. I chyba z tego będzie... Mm, dobra, teraz no kotik. Aha. Mm, krowy czy świnie? No krówka. Mm. Świnka. Teraz kot czy pies? Nie, małpa czy ko- kot? Nie. Kurde no. Świnka. Dobra. Ale chyba dziwny, dobra. A i tutaj są znikające. Więc no dodawajcie mnie, bo już jutro będzie spotkanie, tak jak mówiłam. Ej, spadłam. Dobra. I ogólnie postanowiłam robić daily, ale nie wiem, czy to mi się uda. Bo też teraz, wiecie, niedawno co wróciłam do domu i dlatego filmów ani shortów nie było przez parę dni. Bo też właśnie byłam na wakacjach, nie robiłam żadnych filmów na zapas, bo czasu też nie miałam, bo ogólnie od razu mm, po zakończeniu roku jechałam, jechałam do cioci, później jeden dzień musiałam się pakować szybko, bo jechałam mm, mm, do tego, do Olsztyna. No i tak nie miałam czasu ogólnie na nagrywanie, jeszcze z moją kuzynką tam byłam, no to... No ja spadłam. Ale tak to specjalnie dla was jutro robię spotkanie, a... Ła.
Dzisiaj wstałam o za, za dziesięć dziesiąta. A wy kiedy wstaliście, to napiszcie w komentarzu, kiedy wstaliście. Jest za dziesięć dziesiąta. Czyli chyba z dwie godziny temu. Bardzo. No, mniej więcej dwie godziny temu. Ja normalnie jestem nowa w obby. Tak często w obby nie gram. Czekaj tutaj. Hop, hop. Kiedyś grałam dużo w obby. No i raczej będzie parę odcinków z tego, z cztery, nawet i więcej troszkę. Ale mogę nawet wam troszkę powiedzieć, co będzie na spotkaniu. Na spotkaniu będziemy y, robić... Będziemy na pewno coś tam w tym właśnie update'cie nowym, czyli w cyrku. Na karnawalu. Zależy jak ktoś mówi, ja mówię na to cyrk. I będziemy jakieś bilety zbierać. Butla będzie. Nagrywać odcinek, będzie chowany właśnie. Może coś jeszcze wymyślę, ale coś z tych rzeczy i na pewno spotkanie może będzie trwało z jakieś pół godziny, na pewno. Co? Dobra. Lecimy dalej. A? Prawie spadłam. Ale tutaj jest dwadzieścia, siedemset dwadzieścia dziewięć etapów? Nie, siedemset dwadzieścia pięć etapów. I ogólnie napiszcie też jeszcze w komentarzu, z cze-, jaki ma być jeszcze, z czego ma być odcinek, oprócz na przykład z Brookhaven albo jakieś obby. No na przykład macie może jakieś ulubione gry. Na pewno nie y, Murder Mystery dwa, bo mogę tylko w jedynkę grać, bo jakby nie mam tych środków. Trzeba mieć jakąś kontrolę rodzicielską, coś tam tego, nie wiem. Nie znam się po prostu, nie wiem, o co chodzi z tym właściwie. Tylko mogę w jedynkę grać, więc mogę na przykład z jedynki coś nagrać. Mm. A! Znowu spadłam.
Dobra. Ła, mi tak szyja teraz boli. A. Ale ogólnie w sobotę, jak podawałam ogólnie na moim to swój nick, to jeden ktoś tam napisał, że, że nie mam nie podawać niku, a drugi napisał, że się nie podaje swojego prawdziwego imienia. Ale ja wiem, jak się zachować, więc raczej nie przyjmę żadnego hakera, na pewno z nim się nie zaprzyjaźnię, bo nawet ktoś raz na Brookhaven miałam taką historię, że sobie grałam i jedna, nie wiem, jakiś, jakaś dziewczyna właśnie się spytała, czy zostanę jej, znaczy będziemy przyjaciółkami i tak dalej. No to ja spytałam, że nie, bo cię nie znam. No i wiem przecież, jak się zachować, no nie mam ośmiu lat, mam jedenaście. Mam jedenaście, więc no halo. Ale dzięki za zastrzeżenie, no. No tak miło po prostu. Wow. Ja ogólnie z tego cyrku, jeśli chodzi jeszcze o Brookhaven, to ja z tego cyrku mam jeszcze y, tylko dom, mm, piłkę. Mm, znaczy, znaczy na tym koncie akurat teraz gram, to nie mam piłki, ale na drugim mam piłkę. I na drugim mam też jeszcze dom. A, to znika. I mam jeszcze... Na tym koncie, co teraz mam, to nie, nie pamiętam. Nie wiem, coś tam... A, i wyrzutnie, wyrzutnie mam jeszcze. Znaczy wyrzutnie... Nie, nie wiem, jak to powiedzieć. Wyrzutnie. Halo. Hop.
Dobra. Hop. Takie relaksujące w sumie. No, też czasem trochę nie, no już teraz coraz ciężej w sumie. Kiedyś to grałam. Pamiętam. Dobra. Pamiętam kiedyś, jak się męczyłam z jednym etapem, który był bardzo prosty. Miałam lagi dlatego. A jeszcze był taki komentarz, że shorts mój, że zasubskrybuje pięć osób, które ten. I było tam dziesięć komentarzy. Smutno mi się zrobiły, którzy pisali, że na pewno kogoś tak nie wybiorę, więc jeszcze dzisiaj może wleci shorts, jak będę subskrybowała to innych, innych. Więc no tak po prostu było dziesięć i tak zakłopotana byłam, że kogoś mogłam nie wybrać. No i dlatego. No. Pewnie ludzie pisali, że mnie na pewno nie, to ten, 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 ten. Aha, czemu nie wiem, wszystko no. A i wczoraj wleciał film jeszcze z tymi moimi, że jestem tym, tamtymi dawnymi B F F. Białym. Białym. No i tak po prostu no, mam jeszcze z nimi tam nagrania na swoim tutaj właśnie. Jeszcze, jeszcze zachowałam sobie. Nie wiem czemu. Po prostu, że mam, nie wiem, nie wiem czemu. Ale po prostu mam. A, spad, spadłam, zginęłam, nie? <laughs> Teraz spadło. Myślałam, że tutaj trzeba wejść, żeby później to przeskakiwać. A jednak na odwrót. Dobra. Nie, chciałam to.
Hop, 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 hop. Dobra. Dobra. Ale może zrobimy jeszcze serię z oceniania mm, skinów widzów w sumie. Mogę coś takiego zrobić, albo na przykład... Mm, czekaj, nie wiem, czy tylko jakąś serię zrobić z oceniania albo... Nie, nie pamiętam. Już. A nie, dobra, pamiętam, że ocenianie ile ktoś ma lat. O. Zrobię coś takiego, jeszcze shorts nawet wstawię. System. A nie, przejdę ten i następny etap i już właśnie będziemy kończyć odcinek, więc jeszcze ten etap i kończymy odcinek. Dobra, więc kończymy. Więc jak wam film się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. A jeśli chcecie, żebym wykonała tyle co robić, no to napiszcie w komentarzu. A ja was żegnam, pa pa!